Cześć, chciałabym dzisiaj porozmawiać na temat wpisu, który się pojawił na Facebooku. Ma bardzo dużo lajków i nie ukrywam, że mnie poruszył, stąd to nagrywanie. Mam nadzieję, że mój zatkany przeziębieniem nos nie będzie tutaj mocno przeszkadzał. Mianowicie cytat wygląda następująco. W stosunkach między kobietą a mężczyzną nie ma partnerskiego traktowania. Facet ma podbijać, napierać, przygniatać do ściany, klepnąć ostro w tyłek, ale odsunąć krzesło i wstać, kiedy ona podchodzi. Mówić jej, co ona ma robić, bo kobiety uwielbiają, jak ktoś im mówi, co mają robić. To proste. Nie proś, bierz, nie pytaj, działaj. A kiedy kobieta mówi nie, a tobie zależy, próbuj tak długo, aż będzie twoje. No tak, poruszył mnie ten cytat nie tylko dlatego, że się z nim nie zgadzam, ale dlatego, że pamiętam, jak to było wierzyć w coś takiego. Wierzyć, że mężczyzna jest pociągający, kiedy jest dominujący, kiedy jest taki silny, kiedy on narzuca swój kierunek, a ja mogę jako taka delikatna kobietka temu zaufać, za tym podążyć. No więc jak miałam taki pogląd lata temu, to oczywiście wybrałam sobie takiego partnera, który temu obrazowi odpowiadał. Typowy samiec alfa, który innych dominował. Wtedy mi się to wydawało, że to jest siłą. No i generalnie było ciekawie, dopóki się nie wprowadziliśmy do jednego mieszkania, gdzie na początku usłyszałam, jak mieszkałem sam, to mogłem po sobie sprzątać, ale skoro mieszkamy razem, to przecież ty będziesz to robić, bo kobiety są od sprzątania. No i <laughs> tego nie przewidziałam. Jakoś nie wpadłam na to wcześniej, że dominacja polega faktycznie na mówieniu tego, co ja mam robić, ale niekoniecznie tego, co mi się podoba. Jakoś mi to umknęło między wierszami. I spięcia, które mieliśmy, właściwie rozgrywały się na poziomie tej walki o władzę, bo partner próbował mnie zdominować, ja się nie dawałam. W związku z czym oczywiście się też odsuwaliśmy od siebie. No i w końcu stwierdziliśmy, że się żegnamy, że to nie ma sensu. I to, czego się nauczyłam, to to, że to jest jedna wielka bzdura, że mężczyzna ma dawać kierunek, ma mówić, co i kiedy będziemy robić i że to jest ta kompletność, że to jest to połączenie energii żeńskiej i męskiej, o którą chodzi. I nauczyłam się wtedy, że Kiedy ja mam swój kierunek, kiedy ja mam swoją wizję, to mogę się spotkać z mężczyzną, który ma swój kierunek i swoją wizję. Jeśli one są podobne albo takie same, to możemy coś tworzyć i w tym wzrastać, że właściwie w taki sposób można tworzyć relację opartą o miłości, bo kiedy próbowałam tworzyć na tej zasadzie dominacji i uległości, to po prostu tam była rozpacz. To były trudne relacje, bardzo dużo mnie nauczyły i mam wdzięczność za to, natomiast odrobiłam swoją lekcję i dzisiaj chciałabym się właśnie nią podzielić. I dla mnie energia męska to jest właśnie takie osadzenie w tym, co chcę tworzyć, taka zdrowa pewność siebie wynikająca z tego, że siebie lubię i wiem, co chcę zrobić i jakieś zawirowania z zewnątrz, nawet jakieś próby czyjeś zdominowania nie wybijają po prostu z tego kierunku, że o tym jest energia męska. Ona jest jakoś dziwnie, często potocznie zlana z dominowaniem. A dominacja jest dominacją, energia męska jest energią męską. To są dwie różne rzeczy. Tak samo kobiety mogą być dominujące i to nie jest o kobiecości tak samo. Bo też spotykam się z takim poglądem, że kobiecość to jest uległość i taka delikatność, słabość, że to wtedy jesteś kobieca. I uległość jest uległością, <laughs> a kobiecość to jest inna sprawa. Kobiecość to jest tworzenie, to jest tworzenie przestrzeni na miłość, to jest jakaś akceptacja, jakaś miękkość, ale też właśnie określenie dokładnie tego, jakiej relacji chcę, co ja chcę w tej relacji tworzyć i jak. Więc to nie jest jakaś giętka trawka, którą wiatr po prostu jak chce wygina pod siebie. Więc jeśli jesteś kobietą, której się podoba taki mężczyzna, który dominuje, który ignoruje twoje nie, który narzuca swoją wolę, to ja mam taką propozycję, żebyś wyobraziła sobie, jak twoje życie z takim mężczyzną wyglądałoby na przestrzeni na przykład dekady. Kiedy to mężczyzna decyduje, co i kiedy robicie. Łącznie z rzeczami, na które ty nie masz ochoty. To jakie obrazy ci się pojawiają? Żeby jakby dwie strony medalu obejrzeć. I tyle chciałam przekazać na dzień dzisiejszy. Chętnie przeczytam w komentarzach, jakie Wam się tam obrazy pojawiły, jakie konsekwencje ten pogląd wytworzył. Także zapraszam Was do dyskusji. Dziękuję.